Meron to zielony Meron. Dzisiaj se zagramy Minecrafta. Tak, będę dalej grał na tym teksturpaku, ale nie na ClearMC, tylko na pvp.land. A o co chodzi? Dzisiaj będziemy walczyć i spróbuję wygrać na tym teksturpaku. Tak, dzisiaj spróbujemy wygrać na tym teksturpaku. Jakąś arenkę, fajnie by było, że jakieś dwa arenki. Oczywiście to jest trudne, bo na tym teksturpaku jest szczerze jest bardzo trudne. I nie będę przedłużał. Zaczynamy. Dobra, zaczynamy. Uwaga, musimy zadać komuś 100 hitów, żeby wygrać. Szczerze, na tym trybie nie muszę się patrzeć, tylko mogę się patrzeć na tab. Dawno nie grałem Minecrafta, no trochę dawno nie grałem Minecrafta, nieważne czemu, bo w ogóle filmu nie nagrywałem, ale to też nieważne, choć na szczęście są filmy. No teraz jest film, ale dzisiaj spróbuję jakiś inny film nagrać, że to jakoś obudzić, tak. Nie wiem, co powiedziałem, czemu ja powiedziałem obudzić, no nikogo nie chcę obudzić. Nie będę pytał, kto śpi i miesiąc temu nie nagrywał, ale dobra. Prawda, Rorivo R, to ty? Dobra, spróbujemy go zabić, no na razie on wygrywa. No dawaj, czemu w podłogę bije nieraz? Czy on ma jakiegoś, nie wiem, <laughs> cheaty? No to jest chyba dobry anty-cheat, nie wiem, nie mam pojęcia. Dawaj, wygraj, ja nie chcę przegrać. Dobra, ale mu zadałem. Dobra, on ma 70, a ja mam 64. Dawaj, zabij go, no ja cię proszę, dobra, ale mu Co jest? Co ja mu robię? Zobaczcie sami, co ja mu robię. Okej. On ma 93, a ja mam 84. Nie, nie. Dobra, przegrałem. Nie, no to nie ma sensu. Co za... To jest totalny cheater.
No tak było. Nie zmyślam.
Dobra, zagramy sobie Bed Rush, czy Bed Rush, jak się to mówi? A to nie są prawdziwe Bed Warsy. Dobra, wiem, o co tu chodzi. Tylko tu mam utrudnienie, bo ja muszę się patrzeć nie na środek, tylko w lewo, bo tam mam serce oczywiście. No to muszę się tam patrzeć. Maksymalna kratka. Tylko, nie, tylko spróbuj. Czy ja nie umiem grać w Minecrafta? Mam takie wrażenie. Jedno serce mi zostało. Jedno serce mi zostało. Czy wy to widzicie? Też spadł, też spadł. Ja się nie poddam, ja się nie poddam. Dawaj, zabij go. Co jest ze mną nie tak? Ja umiem grać jednak Minecrafta. No nieraz mi się udaje. No to są moje paluszki, które są naprawdę dziwne. To jest maksymalna kratka. Jak on to robi? Dobra, teraz przegrywam, świetnie. Nie, to nie jest możliwe. Jakim cudem on już jest? Dobra, przegrywam.
Nie no, ja ten film nie skończę, kiedy nie wygram. Dobra, zaczynamy. Uwaga, czy wygram tą arenę? Nie no, nie wytrzymam zaraz ze sobą. Wyrzuciłem miecz. Dobra, on szczera, on szczera, on szczera. Dobra, teraz z nim poszczeram. Nie no, jakim cudem on tak trafia? No co za... Jedno serce, jedno serce, przestań. Dawaj, no proszę. Nie wytrzymam. Ile on miał serc? Okej, zaczynamy. Jak zginę, no to wezmę se zaraz, nie wiem, komputer przez okno wywalę. Najlepsze pod emocje, bo można se szybko emocje opanować. Nie no, to jest słaby gracz, to jest słaby gracz. Tylko ja nie umiem się z nim dać radę. Zaraz wezmę Rolivera, że go wychował, tak. Co on chce zrobić? Dobra, on jest słaby, dobra, wygrywam to. Wiecie, on chce się... Zapomniałem, że to nie są prawdziwe Bedwarsy. Tak blisko było. Dobra, spadł. Teraz tu. Wygrałem! Wygrałem! Ale on wyszedł. Dobra, ostatnia arena. A jak przegram, to tak się to nie liczy, no bo już tak wygrałem, no to... Dobra, zaczynamy. Dobra, spadł. Czy spadła? Nie wiem, kto to jest. Może chłopak, który ma skina dziewczynę. Dobra, spadł. Czy spadła? Ale będę mówił na niego, czy na nią spadł. No bo nie wiem, kto to jest. Nie, co ja zrobiłem głupiego jestem? Nie, zostaw moje. Ej, nie zniszczyła mi. Nie, zniszczyła mi. Nie, dobra, przegrywam. I to było na tyle. Pa, pa!